Dzień dobry, witam, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w ten niedzielny wieczór. Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy Władca Pierścieni, Bitwa o Śródziemie dwa. I moi drodzy, przed nami misja siódma, Erebor, czyli misja już przedostatnia, czyli misja, która bardzo, bardzo mocno zbliża nas do końca tej kampanii i być może do końca całej serii. Moi drodzy, przed nami mm, misja, w której dostałem rady, żeby nie wychodzić z sali tronowej, tylko tam siedzieć i tam się fortyfikować. E, I przyjmę te rady do serca i faktycznie tak zrobię. Już widziałem, co tam jest, wiem, o co, o co biega. Chodzi o to, że po prostu musimy się ufortyfikować yy, i prze-, poczekać, poczekać na siły wroga. Tak też zrobimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie, tak więc bez większego pitolenia zaczynajmy. Co będzie potem po tej serii? No, nad tym muszę się jeszcze zastanowić. Szczerze mówiąc, nie wiem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, na razie, na razie po prostu skupmy się na tym, co mamy. Aczkolwiek na live'ie co nieco mówiłem, co mniej więcej planuję. Kto był, ten wie. E, kto nie był, ten się dowie w swoim czasie, nie bójcie się. E, nic strasznego raczej nie będzie, nic strasznego się raczej nie stanie. Bardzo prawdopodobne, że nagramy sobie ten dadu-, dodatek z Nazgulem. No ale zobaczymy.
The fate of Middle-earth hangs by a thread. The host from Dol Guldur marches relentlessly north towards Dale and Erebor. Sauron's armies lay siege to Minas Tirith in the south. Frodo makes his way into Mordor. Glorfindel and Glóin arrive at Mirkwood to meet with King Thranduil of the Wood Elves to further the alliance between elf and dwarf. Unaware of the council taking place in Mirkwood, King Dain of the Dwarves grimly prepares for what may well be his final battle.
Dwarves, defend Erebor or die! The Mordor host is approaching. The first wave will arrive soon. We must build up our defenses in Dale to keep them away from the mountain.
No i właśnie, wy powiedzieliście, nie wychodź, zostań wewnątrz sali tronowej. Ja tak zrobię i faktycznie, e, wyślę tylko jednego z moich minionów, czyli budowniczych. Wyślemy ich tutaj. Nie wiem, którędy on pójdzie, dlatego tej bramy mu jeszcze nie zamykam. Bramy zamykamy mm, i kampimy się tutaj w środeczku. E, zrobimy sobie od razu dużo, dużo, dużo wież. Ile się tylko wież natrzaskać da. Oczywiście zaraz zajmujemy się ulepszeniami, umocnieniami, szkoleniem jednostek. Zrobimy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć tego. E, tutaj zro-, ulepszymy sobie, zrobimy sobie kilku łuczników z dali, dwóch, trzech, nawet tych. Em, no i będziemy czekać, i będziemy czekać, zrobimy sobie jeszcze ze dwóch budowniczych, którzy nam pomogą troszkę e, ogarnąć to miasto. Problem jest taki z tym wszystkim, że niestety tu gdzieś jest również wejście. Tu jest wejście, o, tu jest wejście, którego niestety zamknąć nie mogę. Dlaczego musimy się z tej strony jakoś, no, no ufortyfikować też za bardzo nie ma jak. No ale postaramy się jakoś to ogarnąć. Dlatego może zrobimy tu sobie fortecę na środku, którą umocnimy jak tylko się da. Ja wiem, że to kosztowne rzeczy, kosztowne rzeczy. Teraz tak, robimy to, żeby mieć ulepszenia. Będziemy mieli ulepszenia, to będzie fajnie, bo będziemy mogli, prawda, e, poulepszać te nasze jednostki na tyle, że będą one e, no, znacz, znac, znacznie mocniejsze niż, niż jednostki naszego wroga. Dobra, robimy sobie kolejne wieże, no robimy tych wież ile, prawda, się tutaj da. Trzeba ich natrzaskać, możemy je ulepszać dodatkowo. Będziemy je ulepszać, no nie, nie, niewątpliwie przyda się ulepszyć. No i dobra, ty jesteś tutaj, no oczywiście rób wieżę. Tych wież staramy się tu natrzaskać ile się da, tak jak już mówiłem. No postaramy się tutaj zablokować jakoś te tereny, żeby mi tutaj specjalnie nie wchodzili, a jeżeli już, to żeby to było jakoś tak, wiecie, opóźnione w czasie. Więc postaramy się tu jakiś mur trzasnąć, tu jeden cokół, tam drugi cokół. E, co byśmy mniej więcej jakoś tak mogli bezpiecznie, dlatego tutaj mm, też sobie ogrodzimy. Mm, tutaj budujemy jeszcze troszkę tych e, szybów kopalnianych, ale tylko w celu, bo wiem, że zaraz nam się może skończyć niestety, e, może nam się niestety skończyć, mm, mogą nam się skończyć zasoby. Moi drodzy, chyba zrobię sobie katapultę e, przeciwko kuźniczego, dobra jednostka jest bronią łucznikom. E, chyba weźmiemy sobie, zrobimy katapultę. Weźmiemy sobie ze dwie katapulty, trzaśniemy, na pewno się tu przyda. Na pewno nie będzie. Tak więc jeżeli widzicie, to już em, limit jednostek mamy na maksa. Już nic tutaj nie doszkolimy nowych jednostek. Nie zwiększymy limitu. Mamy to na poziomie maksymalnym, więc tutaj już nic nie zmienimy. Dobra, buduj dalej wieżę, ile się tylko da. Mhm, zbudowałeś, fajnie. Teraz idź zbuduj tu cokół.
Has been spotted to the south.
Tutaj cokół zbuduj. Ignorujemy tamtych na razie. Oni dla nas nie istnieją w chwili obecnej. Więc nie przejmujemy się nimi. Tu se mur trzaśniemy. Mam nadzieję, że nie przejdą. Nie, nie powinni. Forteca ukończona. Tak więc kolego, chodź no tu. Kolego, chodź no tu, zbudujesz mi tu mur. Powinien ten mur mniej więcej jakoś tu ich zatrzymać. Tak. I razy drzwi, bo oczywiście nigdy nie można powiedzieć, że na pewno. Idź tu, kolego.
E, o, ludzi, w sumie warto byłoby ich wpuścić. Wpuścimy ich, niech se wejdą, bo ja dosyć szybko te bramy zamknąłem. A niech oni już se wejdą. Wejdą czy nie wejdą? Chyba się nie ogarną, żeby wejść. Dobra, na razie może być otwarte, bo oni i tak nie atakują, ale później, e, później będą. Dobra. Zrobimy to, bo chcemy ulepszenia. Baryłki na miotanie wybuchającymi. No to jest fajne. Mm, sztandary. Są, dobra, dobra, to też jest fajne. Drogie, ale fajne. Zrobimy ile się da, prawda? Nie, tego akurat nie, to... Daje obrażenia od ognia wszystkich dołączonych oble... Tak, zrobimy, dobra. Czy ja mogę coś tu, jakieś ulepszenia, coś? Dobra, wszystko zrobię, co się da. I teraz tak, e, musimy nasze jednostki ulepszyć. No to jest kurna priorytet. Wręcz bym powiedział, to jest najważniejsze. I tak mi chyba nie starczy pieniędzy. Oczywiście, że mi nie starczyło pieniędzy. Udało mi się tylko tych ulepszyć. Wy już sobie tu podejdźcie, tak żebym wiedział mniej więcej, kto jest ulepszony, kto nie. Dobra, nie wchodzicie, to nie, no ja nie będę was się specjalnie prosił. Wypyldaja, wypyldalać, że się tak wyrażę. Won mi stąd. Mm, dobra, tutaj te mury jeszcze trzeba dorobić. Okej, zamykamy się. I jesteśmy już prawie zamknięci na cztery spusty. No, mogę nie ulepszyć już tych niestety, wiesz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję tylko, że nie rzucą mi się od razu na bramę, bo trochę byłaby szkoda w sumie. Ta brama, no, niby wytrzymała jest, ale bez przesady. Okej, tutaj już cokół jest zbudowany, jest zbudowany. Potrzebuję jeszcze jednego cokoła. Ach, tu są ulepszenia, tak? Okej, tu się robi, tak? Dali zostały zbudowane mury. Okej, fajnie. Nie wiem gdzie, ale pewnie tak. Eee, trzeba się zamknąć. W ten sposób. Dobra, tu jesteśmy zamknięci, tu się teraz zamkniemy. I zamkniemy się jeszcze z tej strony, tu się zamykamy. Okej. Robimy sobie kolejną wieżę. No mówię, tych wież se tu natrzaskamy. To se poulepszamy. E, ile się tylko da. No, im więcej będziemy mieli tego wszystkiego ulepszonego, tym lepiej dla nas oczywiście. Dobra, wy je-, jeszcze nie jesteście ulepszeni, jeszcze długo nie będziecie w sumie. <laughs> Jeszcze troszkę mi brakuje tego złota i pieniędza. O, katapulta się zrobiła, no katapulta, ty, nie wiem, czy możesz jeszcze tu przejechać. Chyba jeszcze możesz, bo jeszcze tutaj troszkę sobie przesuniemy, o, w ten sposób. No, potrzebuję na cokół, na cokół mi jeszcze nie stać. Co to daje? Zyskują pięćdziesiąt do pancerza. Zbudujemy to sobie, bo będzie tutaj bitwa się rozgrywać, więc im więcej tu będzie moich buffów, no tym lepiej, nie? Dobra, zbuduj tu ten cokół. Teraz tak, gdzie jesteś, kolego? Ty jesteś tutaj. E, no zbudujemy to, tak jak mówiłem. Buffy są fajne. Nie mogę chyba tego zrobić. Mogę, ale to na jakiś czas jest?
Jeżeli to nie zna czas, to ja też to zrobię tu. Chyba. Też mamy bufy, nie? No te bufy trzeba tutaj zwiększać, ile się tylko da. No bo, bo inaczej długo nie pociągniemy. Mamy niby Daina, który oczywiście nam umarł, jeżeli dobrze pamiętacie. O, tutaj już jakoś starałem się nas udupić. No niszczą sobie to miasto, niech sobie niszczą, no mam to gdzieś. Zobaczcie, w celach głównych jest e, tron Ereboru nie może zostać zdobyty. Of course, naturlich jawohl, mm, nie będzie zdobyty, ale no nie powiedziane, że Dal nie będzie zdobyta, <laughs> wręcz przeciwnie, jestem przekonany, że Dal zostanie zdobyta. Okej, jeszcze tego nie macie, chodźcie tu wszyscy. Muszę was tutaj porozdzielać, tak, bo troszkę mi się pom- poprzestawialiście i tak głupio. O, i mamy fajną katapultę, katapulta się oczywiście przyda. Będziemy mieli tutaj kolejny buff. Teraz zrobimy sobie mur. Mury są stosunkowo tanie. E, jesteśmy w tym momencie dosyć dobrze zablokowani. Jesteśmy zabarykadowani, mamy wieżę. Mm, mamy mocną fortecę ze wszystkimi ulepszeniami, która będzie tutaj stała i nas w pewien sposób broniła. E, no niestety nasze wieże nie są ulepszone, to jest ten minusik, ale to spokojnie to jeszcze zdążymy zrobić. No tutaj ta armia jakaś tam jest. A my tutaj mamy jakieś też, co to jest? Wieża bojowa Ereboru, czyli też strzela, to mamy dodatkowe wsparcie z ich strony. Eee, tutaj sobie jeszcze zrobimy, bo to jest prawie sto procent, więc tutaj kupa hajsu dostajemy za to, kupę zasobów, więc warto w to zainwestować. Hmm, czegoś jeszcze nie macie? Tego nie macie. Dobrze. Tutaj macie chyba wszystko. Teraz tak. To kim wy jesteście? Topornicy. Dobrze, topornicy do tyłu. E, topornicy do tyłu. Ja was tak fajnie jakoś tu postaram się poustawiać, aczkolwiek wiem, że raczej mi to nie wyjdzie. No bo tak myślałem. Tak myślałem, że nie wyjdzie. O, tak. Okej. Wy jesteście miotaczami toporów. Wy jesteście... Kim wy jesteście? Odwrócicie się, odwrócicie. Okej, wy jesteście... Nie wiem, kim jesteście, ale na pewno kimś ważnym. O nie, tak. Bardziej tak. O. W ten sposób. Będziecie stać tu. Teraz wy. I wy będziecie na samym froncie. A łucznicy, nie wiem gdzie. Do wieży? No nie, do wieży niekoniecznie. Idźcie sobie tam na boczek, stańcie. Ej, no widzicie, popsuliście mi, a tu tak, tak ładnie miało być. Popsuliście, jeszcze raz. Jeszcze raz, ja tu chcę sobie ładnie ułożyć.
They're attacking the mines!
No, atakują Mines, to tam niech atakują.
O, teraz będzie bardzo ładnie. Uciekaj! Dobra. Nie jest i tak ładnie. Dlaczego się tak chujowo ustawiacie? No co jest?
We've got to move.
Ja was tak ładnie chcę ustawić, a wy tak chujowo.
Let's get going.
O, teraz chyba będziecie ładnie. No wreszcie żeście się ładnie ustawili. I wy tu na froncie. I ta muzyka w tle, świetna. A ty tylko tu se stanie. <laughs> I napierdalaj.
Push!
I tak wygląda nasza armia, która będzie musiała obronić Erebor. No źle stoisz, dlaczego tak chujowo? A, bo tam jest Dane. No Dane będziesz na froncie, nie? No oczywiście.
Tall, Felix! Forge ahead! Keep in step! Going after our builder!
No dobrze, wiem, wiem, niech tam se niszczą co chcą. Wchodzą tu, tak? Niech wchodzą. W sumie zniszczą mi troszkę tego. Są wewnątrz góry, ale to tam niech se będą wewnątrz tej góry. Raczej nic mi tu nie zrobią takiego złego. Co tu mogą mi zrobić? Niespecjalnie nic. Pyknę tu.
Get them away from our buildings!
Nie będzie to łatwe w sumie. Tak te-, teraz patrzę, że to będzie dosyć trudna sprawa. To będzie trudna gra.
We have the best materials.
To będzie bardzo trudna gra.
Clear the way!
Bardziej, że mówię, że oni raczej będą boczkiem se nachodzić.
Coming through! We're low on resources.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dlaczego żeście się tak rozsypali? No, jesteście głupi jednak. I Dane. <laughs> Mhm, zobaczymy. <laughs> Szczerze mówiąc, możliwe, że zaraz będę musiał jeszcze raz to nagrać. Zrobimy sobie jeszcze jedną polankę tu. To są darmowe bufy, więc warto to robić. Jeszcze tu strzelimy pomnik.
We'll take care of it.
Dobra, niech oni się tam zajmą na razie tym. Niech tam niszczą co mogą. Ale nas, nas, nas interesuje tylko sala tronowa. To jest najważniejsze. To jest najważniejsze, sala tronowa. Poulepszajmy kilka wież. No są drogie niestety ulepszenia, nie mam tyle pieniędzy.
Keep going.
Trzy minuty, moi drodzy. Trzy minuty i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Stay with me.
Wydaje mi się, że jesteśmy całkiem spoko ufortyfikowani. No, zobaczymy, jak to pójdzie. Niech mi tam poniszczy, co chce. Troszkę ta jego armia zostanie po dupsku. Niestety czekają tutaj na nas <laughs> bardzo fajne jednostki już. Zobaczymy. Może być dosyć ciekawie, ale ta forteca czuję, że dosyć mocno nam pomoże, jeżeli tylko z tej strony pójdą. Jeżeli z innej, to może być cienko. W każdym razie nawet jak tu pójdą, to ok, tutaj jak pójdą, trochę mniej ok. Ale jesteśmy w stanie jeszcze coś tu ugrać. Jeszcze się nie poddaję.
Mamy tych wież całkiem sporo.
There's plenty of work.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Build it!
O, już są tu, tak. A, przechodzą przez mury. To nawet dobrze, bo...
Hurry! We must build up the defenses of Dale! The enemy draws near!
No, tak dosyć, widzicie, dosyć ostro są niszczeni przez te moje fortyfikacje. Nawet nie chce mi się jednostkami ruszać.
They're going right over the walls!
No, sa, sa, są niszczeni po prostu. No mógłbym się ruszyć, ale po co? <laughs> Wydaje mi się, że nie warto. Nie warto marnować moich jednostek. No rzucaj baryłką czy coś, nie? A, tak rzucacie, okej. To tak nie rzucajcie.
The walls aren't stopping them! Our structures!
Dobra, chodźcie.
Dwarves! Build more defensive structures!
Eee, napraw to. Możesz to naprawić? Widzę, że nie za bardzo da się to naprawić. Nieistotne.
Just taking a breather. Give us some room!
O, to by było na tyle, jeżeli chodzi o atak. Tak więc chwila, moment i zostali, prawda, rozjebani, za przeproszenie. Ja jeszcze mam to, też to wykorzystam. Jeszcze mamy Tomka, jeszcze mamy leczenie, tak więc spokojnie. A jednak, jednak to jest czasowe, ale i tak przez długi czas tutaj było, więc jednak to jest na czas, okej. To, to, to ja nie wiedziałem tego. Tak więc nie ruszamy się za szybko jednostkami. Czekamy, czekamy, aż oni podejdą do nas. Moi drodzy, zapiszemy sobie tylko w tym momencie, ponieważ możliwe, że zaraz będziemy musieli jeszcze coś zmieniać. A jest szansa, moim zdaniem nic tutaj więcej nie jestem w stanie zrobić, da, dal tam padło, no bo to, to, to nas nie interesuje, tak mówiłem. Najważniejsze jest obronić salę tronową. Zobaczymy, czy nam się to uda, czy jeszcze w tym odcinku zdążymy. No budujemy ile się da, prawda? Mam, możemy jeszcze coś upgrade'nąć. Możemy.
Ah, yes, that will do.
To trochę mi się zniszczyło.
We have the best materials.
Budujcie, budujcie ile się tylko da.
Where do I go with these?
No to już nie możesz nawet. Że na froncie. Wejdziecie sobie tu do środka. Nie wiem, co to da, ale może coś da. <laughs>
Smell their foul stench. Defeat the first wave of Mordor attackers!
No bez jaj. Bez jaj, że ten gnój ta cały czas stał i niszczył. Wejdź do środka, cycu. Ja nie wiedziałem. Ej, to całą bramę mi tu zniszczył. O Jezus. O Jezus Maria. Sporo tego dziadostwa tu idzie. Woo! <laughs> Będzie ciekawie. Tym bardziej, że ten gnój mi tu bramę niszczy.
The Haradrim have come to pillage Dale!
No dobrze. Zniszczy. Dobra, zniszczę go, zniszczę.
By King Dain's beard, the Haradrim have brought their Mumakil! Look at the size of that thing! Cut the chatter! There's enemies to axe!
Ej, ostro mnie tu niszczy, no nieładnie. Poczekajcie, bo przecież ja mogę tutaj to wykorzy- wykorzystać. Trafiłem? Trafiłem bardzo ładnie. Bardzo ładnie trafiłem, świetnie. Okej, ta forteca znowu trochę dostała po dupie. Zrobimy sobie to tutaj. I czekamy. Troszkę dostała ta moja forteca po dupie. No to jest coś, co mi się nie podoba. Ale trudno już.
There's plenty of work to go around.
Właźcie do środka.
Where is the build site?
Może coś zdziałacie więcej w środku niż tu.
Build site.
A przynajmniej nie będziecie mi się tu plątać. Idą frontem. Siódmy poziom, moi drodzy. Siódmy poziom. Ci idą bokiem. Okej. No nie ma ich tak dużo. Wydaje mi się, że damy sobie radę. Bardziej mówię, Tomka sobie jeszcze weźmiemy i będzie spoko. Okej, Nazgula już nie ma, nawet nie podjechał. Nazgule to i tak pizdy. Więc Nazgul easy. Teraz druga część. No, rzucają się na razie na fortecę, to dobrze w sumie. Bardzo dobrze. A nie, już jednak nawet zrezygnowali z tej fortecy. Topornicy zaraz, o Jezus. No przecież to w ogóle nie jest, to nawet nie jest opór. To nawet nie jest ten. Oni nie są godni.
They're after our buildings!
Podejdźcie trochę do przodu. Bardziej agresywna postawa. Do przodu troszkę musicie podejść, koledzy.
Take your axes this way. Get moving! We can't stay here.
Podejdźcie ile się da.
The elves! The elves have come!
Elfy nadchodzą, no, a przecież nic strasznego. A ktoś umarł? Przecież nikt nie umarł. Nikt nie umarł. Dej, idź do tyłu, tam się za bardzo nie pchaj.
We come to aid you in this fight.
Jeszcze elfy przyszły. No idźcie na tyły, co ty tam. To jeżeli to jest cała armia, to to była gówna, nie armia, za przeproszeniem. A, tu przyszedł ten. Gloin przyszedł. Siema Gloin, z elfami przyszedł. I Glorfindelem, fajnie. Fajnie. No tylko to mówię, to, to nie była specjalnie walka. Jeżeli to już jest wszystko, to to było easy. Było mega easy. Wiem, że będzie coś strasznego, ale na tym poziomie najwidoczniej to nie jest nic strasznego. Wywalcie beczułki. Nawet nie straciłem chyba jednego krasnoluda.
O, jeszcze teraz zniszczę ich łucznikami.
Shadow must be stopped.
Będzie koniec zabawy. No tutaj idzie taka garstka, ale to jest też, jak mówię, to jest właśnie garstka. O nie, straciliśmy. No nic, no to było do przewidzenia niestety. To właśnie po to było, żeby odeprzeć tego typu ataki. <laughs> Jezu, że nie mogę podejść nawet. <laughs> No dobra, myślałem, że to będzie coś trudniejszego, ale fakt faktem nie jest. Jednak te ciasne zakamarki elfickich kopalni są po prostu genialne, nie? No i proszę, już nie ma zabawy. Podejdźcie tu. Z tej strony teraz będą wychodzić. A nawet, nie wiem, chuj wie z której, ale raczej nie będzie z tym problemów. Stójcie tu. No i czekamy. Czekamy, aż oni tu łaskawie stwierdzą, że warto mnie zaatakować, bo póki co to se łażą po kopalniach i nic się tu ciekawego nie dzieje. Dalej, tu, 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 atakować, kutafony, no. Czekamy, czekamy na was. Nieodpartą chęcią was zniszczę. A jakie jest zadanie teraz? Fale najeźdźców. Tron Ereboru nie może zostać. Zbuduj fortecę. No. Jeżeli to jest jedna, jedyna fala, to łatwe. Jeżeli będzie więcej, o to może trochę bardziej skomplikowane, ale też bez szału. A, tu jest przejście nawet. O, widzisz. Tak, zbudowałem mur.
Eradicate that
O, kogo my tu mamy? Thranduila mamy, fajnie. To tu może. Nie wiem, no tu sporo może. <laughs> A ci też mogą sporo.
Let none get away!
Tu się jeszcze maltretują z jakimś gównem tam. Ej, patrz, dobiegł tu ktoś. Oberwaliśmy.
Surely we'll need an army bigger than this.
Ej, to są fale, tak?
They're bringing trolls! Get them away from our buildings!
O, to są fale, to trochę gorsza sprawa teraz.
Attacking our resources!
O, już powiem trudniej. Nie wiedziałem, że to jest, że będą fale, <laughs> okej. No to fale to, to, to może być nieciekawie faktycznie. Aczkolwiek też nie jest tak źle, tak strasznie. Okej, okej, okej. Budowniczego potrzebuję. Wyłaź. Ta forteca bardzo fajnie się tu sprawdzała. Gdzie jest forteca? Forteca, forteca. pięć tysięcy. Oj, to już się nie sprawdzi fajnie. To teraz trzeba budować więcej wież.
Look there!
Teraz mamy mało czasu.
They're trying to get in through the side!
Co tam idzie? O, trole. Sporo ich tam idzie. No, sporo, sporo. Dobra, łucznicy, chodźcie tu.
I will face them.
Chodźcie tu, chodźcie tu, łucznicy. Oni tu pewnie tędy pójdą. Szybko.
Keep up! Move quietly.
Tam to sam se damy radę. Budować wieżę. I spokojnie, i spokojnie, byle spokojnie. Ale się rzucili dosyć ostro i srogo.
Fine stonework on that.
Wow. No grubo, że tak powiem. Ale dobra. Łucznicy ostro tutaj wykończą.
Destroying our work!
Spokojnie, spokojnie, nie panikować. Nie panikować, mamy pięć minut jeszcze ponad. No i to widzicie, easy, odbudowujemy. Bez problemu.
The shadow must be stopped.
Dobra. Przesuńcie się, może faktycznie dałbym tych e, elfów tutaj bliżej. Jesteśmy tak trochę nadzy, bym powiedział. Na się nadzy. <laughs> Chodzi o to, że nie mamy... Jesteśmy troszkę w dupce, bo nie wiem, ile tych fal będzie, a mi się kończą troszkę materiały, tak? Już nie mam żadnych budynków, które by mi dawały... Ee, które by mi dawały jakieś hajsy, niestety. Tego już nie mamy. Nie mamy żadnych budynków już w sumie, a nie wiem, ile tych fal będzie, więc lepiej, żeby mi tych fal tutaj za dużo nie było, bo będzie nieciekawie. Aha, tyle się odbudowało, tak? Fajnie. Okej. Buduj już z tego wieżę i tak jest do dupy, i tak do dupy. Zobaczymy, co z tego będzie, ale tą następną falę zostawimy sobie na następny odcinek, czyli na jutro. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję i widzimy się już niebawem w końcu, na końcu tej misji. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. A misja całkiem ciekawa. Zobaczymy, ile tych fali będzie. Napiszcie mi. E, ciekawi mnie to. Ja już wam bardzo dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.